23 stycznia w Gnieźnie w 80. rocznicę podpalenia archikatedry gnieźnieńskiej przez Armię Czerwoną w Centrum Edukacyjno-Formacyjnym odbyło się spotkanie, w trakcie którego wyświetlono film dokumentalny stworzony kilka lat temu przez Instytut Pamięci Narodowej, w którym wypowiadali się świadkowie tamtego czasu. Spotkanie poprzedziła msza święta w katedrze gnieźnieńskiej.
W Polsce niewiele wiadomo o tym fakcie, że Sowieci podpalili Bazylikę Archikatedralną 23 stycznia 1945 roku, że zamachnęli się na najważniejsze, najświętsze miejsce dla każdego Polaka, jakim powinna być katedra gnieźnieńska, symbol polskiej niepodległości i suwerenności od 1025 roku. To niespotykane barbarzyństwo, które tutaj dotknęło Polskę w postaci zamachu na jej kościół kościołów, powinno być znane w całym naszym kraju, dlatego że pokazuje prawdziwe intencje tych, których niektórzy mianują wyzwolicielami. W rzeczywistości byli to ci, którzy przynieśli tutaj w roku 1945 kolejne zniewolenie, z którym mieliśmy do czynienia przez 45 lat.
Dzisiaj mija 80 lat od tych dramatycznych wydarzeń, kiedy wojska sowieckie 2 dni po wkroczeniu do Gniezna, bo wkroczyli 21 stycznia 1945 roku, z rynku ostrzelali katedrę pociskami zapalającymi, burzącymi, doprowadzili do pożaru, do zniszczenia katedry. I przez lata ta prawda o tej przemocy symbolicznej, bo to był cios w samo serce Polski, w serce polskiego katolicyzmu, w Bazylikę Prymasowską, miejsce koronacji królów Polski, można powiedzieć, że te wydarzenia były zakłamywane. I nie dziwi, że w czasach PRL-u były zakłamywane, bo przecież było też i kłamstwo katyńskie o tym, że polskich oficerów zamordowali Niemcy w Katyniu, a nie Sowieci. Natomiast dziwi już to, że w latach 90. i jeszcze w pierwszych latach tego tysiąclecia, tego stulecia, to kłamstwo właściwie było utrzymywane. I dopiero w 2010 roku, kiedy Wojciech Chmielecki znalazł zdjęcia, które klatka po klatce dokumentowały przebieg wydarzeń, jak Sowieci tego dokonali, dopiero wtedy nastąpił przełom i prawda wyszła na jaw. Można powiedzieć, że spalenie gnieźnieńskiej katedry może być symbolem sowietyzacji, takim ogólnopolskim, i to powinno znaleźć się w podręcznikach historii, bo rzeczywiście nie ma innego takiego bardzo czytelnego symbolu tego zniewolenia, które przyszło Wraz z wojskami sowieckimi. I ta konferencja, która tutaj będzie, jest współorganizowana przez Instytut Pamięci Narodowej. Przyjechał zastępca pana prezesa Karola Nawrockiego, pan doktor Mateusz Szpytma, jest oczywiście dyrektor poznańskiego oddziału Instytutu. Współorganizatorem jest też Archiwum Archidiecezjalne oraz Centrum Edukacyjno-Formacyjne, gdzie się tutaj znajdujemy, czyli dawne seminarium. Zobaczymy film dokumentalny pokazujący przebieg zdarzeń i będą prelekcje oraz dyskusja na temat tego, co się tutaj wydarzyło, skutków, konsekwencji tego, więc bardzo cieszy, że bardzo duża grupa gnieźnian jednak poświęciła ten czas na to, żeby najpierw uczestniczyć w mszy świętej, a teraz uczestniczyć w tej konferencji.
A to mi się przypomina taka wypowiedź księdza dyrektora Archiwum Archidiecezjalnego, księdza Aleksandrowicza, który mówił, że przez wiele lat oni nie starali się dokumentować tego, bo przecież każdy gnieźnianin wie, jak było. A okazuje się, że jednak nie, bo kłamstwo kiedyś po raz pierwszy powiedziane i wielokrotnie powtarzane, no, nabrało takiego znaczenia, że niektórzy uznają je za prawdę. A ja tak zajmując się tym zagadnieniem doszedłem do wniosku, że wszystkie relacje, jakie są na temat pożaru katedry gnieźnieńskiej w 1945 roku, można by podzielić na pewne typy, czy na pewne grupy narracji, które różniąc się detalami jakimiś między sobą, w zasadzie powielają kilka, kilka wersji tego, dlaczego doszło do pożaru. Bo dzisiaj bezsprzecznym jest to, kto dokonał podpalenia, kiedy dokonał tego podpalenia, ale już sam modus operandi budzi pewne kontrowersje, nie mówiąc już o motywacji, dlaczego tego dokonano, tego nie wiemy. Wszystko to, co się na ten temat mówi, to są w zasadzie domysły mniej lub bardziej wiarygodne.
W spotkaniu wzięło udział około 100 osób.